Justyna Dobrosz-Oracz to jedna z twarzy propagandy Telewizji Polskiej w likwidacji. Do mediów publicznych trafiła blisko dwadzieścia pięć lat temu dzięki pomocy swojego ojca, przynajmniej tak mówią nieoficjalni ludowcy, wówczas prominentnego polityka P S L-u. Wtedy P S L miał sporo do powiedzenia w obsadzie stanowisk medialnych, pozostawał w koalicji z Sojuszem Lewicy Demokratycznej. Wtedy sporo osób z polecenia P S L trafiło do T V P, do Polskiego Radia. Jedną z takich osób była właśnie Justyna Dobrosz-Oracz. Wtedy jeszcze Dobrosz, bo za mąż wyszła trochę później. Jej mąż, Paweł Oracz, to informatyk. Teraz pracownik portalu gov kropka p l. Jeden właściwie szef zespołu, bardzo ważna funkcja, bo wcześniej był w N C B R-ze podlegającym, y, Krzysztofowi Gawkowskiemu. Więc Paweł Oracz pracuje również jak żona na froncie propagandy. A jakie ma poglądy? Nie odbiegają, proszę Państwa, od poglądów jego żony, ponieważ równie atakuje w sposób knajacki konserwatystów, a warto się o tym przekonać, oglądając jego profil w mediach społecznościowych. Sama Justyna Dobrosz-Oracz odeszła z pracy w Telewizji Polskiej w dwa tysiące szesnastym roku. Została zwolniona przez Mariusza Pilisa, świetnego reżysera, który postanowił robić inną telewizję informacyjną niż wcześniej, bez topornej, paskudnej propagandy. Justyna Dobrosz-Oracz trafiła do mediów Agory i świetnie się wpisała w ten antykonserwatywny, napastliwy styl, jaki reprezentują właśnie media Agory. Brała udział w różnego rodzaju imprezach, była nominowana do różnych nagród, brała udział w Campus Polska, co jest bardzo ważne, ponieważ wtedy wygłosiła na jednym z paneli swój pogląd, że telewizję polską należy zlikwidować. Ja tylko przypomnę, że Campus Polska to impreza współorganizowana za niemieckie pieniądze. Bez tych niemieckich pieniędzy ta impreza miałaby dużo mniejszy wymiar, a także przez samorządy sprzyjające Platformie Obywatelskiej. Justyna Dobrosz-Oracz i jej mąż nie kryją się ze swoimi poglądami, jeżeli chodzi o partie polityczne, a jeżeli chodzi o panią Justynę, to widać w jej programach, w jaki sposób prowadzi te programy. Daje absolutnie bez ostrej kont-, kontry mówić politykom Platformy Obywatelskiej, co im ślina na język przyniesie. Najbardziej, y, obraźliwe teksty mogą wygłaszać u niej w programie. Pani Justyna biega w szpilkach po Sejmie, atakuje polityków prawicy i W ten sposób zyskuje rozgłos. Wątpliwy oczywiście, ale właśnie zyskuje. Jej ojciec z kolei, Janusz Dobrosz, tak jak powiedziałam, był prominentnym politykiem P S L u, wcześniej Z S L u, pracował w agrotechnice, bardzo ciekawym przedsiębiorstwie, którym zarządzał Jan Bury. Później udziały sprzedał Bury spółce Art B, no wiadomo, Baksik Gąsiorowski, wiadomo, że wielcy aferzyści początków trzeciej R P. I później pan Janusz Dobrosz skończył przygodę z P S L-em, a przeszedł do Ligi Polskich Rodzin, współpracował z Romanem Giertychem. Później był w Libertasie, startował bez powodzenia do Parlamentu Europejskiego. Po czym po dwa tysiące szesnastym roku wrócił do P S L u. I tutaj, proszę Państwa, widać doskonale ten styk polityki, propagandy i mediów. Właśnie na przykładzie Justyny Dobrosz-Oracz. Jeżeli chodzi o szczegółowe informacje, to zachęcam Państwa do odwiedzenia mojej strony internetowej dorotakania kropka p l. Tam znajdziecie Państwo tekst na ten temat. I tak jak powiedziałam, jest to pierwszy z wielu odcinków na temat twarzy propagandy.